Lecimy.
Lecimy.
Omijamy drugie pytanie.
No, najlepiej by było, bo pierwsze jest o ten...
Dobra, dobra, dobra.
Dzień dobry, cześć.
Eee, jeszcze raz to zacznę. <laughs> Przed Miedzią Legnica w kolejnej kolejce Betclic pierwszej ligi mecz z Ruchem Chorzów. Będzie to na pewno bardzo ciekawe spotkanie tutaj u nas przy Orła Białego. Przy tej okazji oczywiście zapraszamy wszystkich. Z nami jest też napastnik legnickiej Miedzi, Wiktor Bogacz.
Dzień dobry, cześć.
Wiktor, Ruch przyjeżdża do Legnicy. Powiedz, jaki to może być mecz?
Myślę, że na pewno będzie intensywny, ponieważ Ruch na pewno będzie chciał grać w piłkę. To jest dosyć, to jest fizyczna, fizyczna drużyna. Dlatego myślę, że spodziewamy się dosyć mocnego meczu z ich strony.
Po ostatnim zwycięstwie w Łęcznej atmosfera w szatni na pewno jest bojowa, ale, ale też zdecydowanie dobra. Fajnie przywieźć trzy punkty z dalekiego terenu i być przed meczem ze spadkowiczem z Ekstraklasy.
Tak, wspominając, że ostatni mecz u nas przegraliśmy z Arką, pojechaliśmy na Górnik, wygraliśmy. Na pewno jesteśmy bardzo zadowoleni i no, będziemy bardzo chcieli wygrać następny mecz i każdy kolejny.
Wiktor, nie unikniemy też tematu twoich niedoszłych przenosin do Nowego Jorku, do M L S. Jak zareagowałeś, gdy dowiedziałeś się, że, że klub ze Stanów Zjednoczonych właśnie, właśnie chce ciebie w swoich szeregach?
Byłem bardzo zaskoczony. Na samym początku gdzieś ta informacja nie chciała do mnie dotrzeć, ale po dłuższych rozmowach gdzieś i z trenerem, i z samym trenerem z Red Bulla, no coraz bardziej to do mnie dochodziło. Na pewno to był dla mnie gdzieś jakiś ciężki czas, bardzo stresujący, ale jak każdy już zdąży zauważyć, jestem tutaj i na razie nigdzie się nie wybieram.
No właśnie, postanowiłeś zostać, zostać w Legnicy, dalej rozwijać się w Miedzi. Nie ma z upływem czasu mimo wszystko w tobie takiego czegoś, że kurczę, jednak można było spróbować?
Myślę, że nie. Ja też jestem dosyć młodym zawodnikiem, nowym w, w tym świecie. Nie chcę się z niczym jakby śpieszyć i myślę, że to nie jest jedyna szansa na granie poważnej piłki.
No właśnie, bo poważna piłka pojawiła się też e, znowu w najbliższym czasie właśnie po tej, po tej sadze transferowej. E, reprezentacja Polski U dwadzieścia jeden. Fajne uczucie?
Tak, ale niestety nie udało mi się zadebiutować, ponieważ po pierwszym treningu na zgrupowaniu musiałem opuścić je ze względu na kontuzję mięśnia dwugłowego i niestety nie, dało, nie było mi dane zadebiutować.
E, Wiktor, tyle bodźców. E, ciężko było e, z tym, z tym walczyć, przejść przez, przez, e, przez te wszystkie rzeczy, które się pojawiły w twoim życiu w tak krótkim czasie?
Myślę, że tak. Nie był to najłatwiejszy czas w moim życiu, jak zarówno dla mnie, tak jak i dla rodziców i rodziny całej, którzy podążają za mną od dziecka i wspierają mnie we wszystkim, ale to nie był najłatwiejszy czas w naszym życiu i mam nadzieję, że podjąłem dobrą decyzję, zostając tutaj.
No właśnie, Wiktor, a jak jesteś już tak prywatnie? Wychodzisz z klubu, wsiadasz do samochodu, jedziesz do domu. Bardziej jesteś spokojny, lubisz się wyczy-, wi-, wyciszyć, zostać sam, czy jednak mimo wszystko tak ekstrawertycznie podchodzisz do życia, że jednak lubisz, lubisz mimo wszystko towarzystwo wielu ludzi i jak coś się po prostu w życiu dzieje?
Wiadomo, lubię towarzystwo innych ludzi, ale myślę, że jestem bardziej taką właśnie osobą cichą, spokojną, gdzieś sobie przeważnie radzę z tym wszystkim gdzieś sam i szukam jakby odpowiedzi sam dla siebie, a nie w innych.
Mhm. Powiedz, piłka nożna to jedyny sport w twoim życiu, czy jeszcze, jeszcze kibicujesz jakimś dyscyplinom?
Wiadomo, kibicuję. Jeżeli są jakieś mecze kadry Polski, to staram się oglądać, czy we wszystkich dyscyplinach, ale takiej jakiejś swojej stricte ulubionej innej dyscypliny poza piłką nie mam.
No a gdyby nie piłka, to jak myślisz, co byś robił?
Myślę, że coś związanego z motoryzacją albo z grą na komputerze poza piłką, te dwie rzeczy chyba w, na ten moment sprawiają mi największą frajdę.
Jesteś w Miedzi od, od wiosny dwa tysiące dwudziestego dwudziestego jeden. Przeszedłeś dużo tych szczebli, bo i piłkę juniorską, i druga drużyna Miedzi, teraz jesteś, jesteś w pierwszym zespole. Legnica to już taki drugi dom Wiktora Bogacza?
Myślę, że tak. Zaczynając właśnie od akademii, przez drugi zespół Miedzi i kończąc teraz na pierwszej drużynie. No na początku nie był to, nie, nie, nie znałem tu nikogo i ciężko było mi się zaklimatyzować, ale teraz y, mogę powiedzieć, że to jest właśnie mój drugi dom.
E, od wczoraj.
Wiktor, a jeśli chodzi o Legnicę i ogólnie miejsca dookoła tego miasta, skoro mówisz, że, że wolisz mimo wszystko zrelaksować się sam, są jakieś twoje miejsca, do których bardzo lubisz pojechać sobie tutaj gdzieś w okolicy albo w samym mieście?
Myślę, że park jest takim miejscem, gdyż jeszcze jak nie miałem prawa jazdy, bardzo często w nim, przez, nie, przez niego przychodziłem albo i po prostu wybierałem się na spacery. I myślę, że to jest chyba taki jeden, jeden mój ulubiony, jedno moje ulubione miejsce w, w Legnicy.
Wiktor, skoro, skoro Legnicki Park, to mimo wszystko nie spełnisz w nim swojej kolejnej pasji, czyli, czyli łowienia ryb.
Tak, gdzieś tata zaraził mnie tą, tym łowieniem ryb od małego, gdzieś jeździłem z nim i, i, i z nim, i z mamą, jak i, jak i, jak i z siostrą. Ale niestety nie spełnię swojego marzenia w tym parku, ale w Legnicy albo poza Legnicą są sta- stawy komercyjne, które często, na których często bywam i, i się cieszę z tego powodu.
Jaka była największa zdobycz?
U, dwanaście kilo.
I co to za ryba?
Karp.
No, powiedz, przygotowania w dniu meczowym, jak u Ciebie wyglądają też? Spokój, wyciszenie i koncentracja, czy, czy mimo wszystko masz inne rytuały przed każdym ligowym spotkaniem?
Nie mam chyba jakichś takich swoich rytuałów, poza wiadomo jakimś tam spacerem przed meczem i rolowaniem, ale tak to wszystko na takim spontanie jest.
Wiktor, nie pozostaje nam nic innego na sam koniec, jak zaprosić legnickich kibiców na ten trójmecz, który, który nas czeka, czyli najbliższe spotkanie z Ruchem Chorzów, później mecz pucharowy z Rakowem, no i spotkanie z Kotwicą Kołobrzeg. Wymagający przeciwnicy, ale też dla kibica na pewno bardzo fajne spotkania.
Tak, myślę, że ten tydzień będzie bardzo ciekawy dla, dla kibiców, jak i dla nas i zapraszałem wszystkich na stadion.
Dwie minuty.
Dawajcie panowie, ja zwrócę uwagę tylko na jedną rzecz. Gramy u siebie, tu jesteśmy bardzo mocni, tu już nawet dłużej niż pół roku gramy bardzo dobrze każdy mecz. To musi być nasza taka dodatkowa wartość oprócz naszej jakości i wszystkiego tego, co mamy. Widzicie na tych trybunach coraz więcej ludzi przychodzi, to jest taki sygnał, że robimy coś dobrego. Dawajcie wszyscy razem po zwycięstwo, dawaj gosti! Kto wygra mecz? Nie! Dawaj, dawaj!
Tam jakiś piłkarz widzi.
To co plus, zobaczcie, dwie bramki strzeliliśmy pierwsze. Trochę wiary w pressing, trochę wyżej, z pierwszej był pressingu rzut rożny, drugi, drugiego pressingu jest bramka. Okej, byliśmy mega skuteczni, jest mega wartościowy wynik. To jest zespół, tak jak powiedziałem po L K S-ie, że będzie grał awans, tak samo oni. To jest bardzo wartościowy wynik, to jest kurwa dodatek, handicap. I teraz, żeby te punkty miały dzisiaj wartość, to musimy wygrać z Kotwicą, nie? Bo to jest bardzo ważne, żebyśmy zapracowali za ten mecz. A dzisiaj brawo panowie, brawo. To wygramy! Nie! To!
Kto wygra mecz? Kto? Kto?